¡Qué malos son! Los rubios y los morenos son malinos todos los hombres. Malísimo, malísimo. Lo que quiere es que te coma el tigre.
Siema, z tej strony Blanka. Chodźcie na mały tour, pokażę Wam, jak wyglądają nasze stajnie w Hiszpanii. Idziemy teraz z moimi psami na łąki, żeby przedstawić Wam kobyłę. Ta siwa kobyła, bo jest to maść siwa, tylko jeszcze ciemno na yy, wyjaśnienie z czasem, nazywa się Galilea. Moje psy towarzyszą mi wszędzie, także idą ze mną na padok, ale wiedzą, że mają czekać. Nie wchodzić, dopóki nie dostaną pozwolenia. Mamy jeszcze jedną kobyłę, ale w tym momencie się schowała. Obydwie są źrebne i czekamy na dzidziusie. Chodźcie, pokażę Wam trochę dookoła. Ponieważ stajnia znajduje się w Sanlúcar de Barrameda i Sanlúcar jest sławne z produkcji win, mamy tutaj takie akcenty jak beczki. To akurat przeznaczę chyba na donniczki. Bardzo podobają mi się palmy i myślę, że to by było fajny pomysł, żeby wsadzić je właśnie w takie donnice z beczki. To jest drzewo oliwne, stąd zbieramy oliwki, żeby potem dać naszemu sąsiadowi, który da nam jako przystawki. Tam dalej możecie zobaczyć typowo biorącego siestę Hermesa. Siesta to jest bardzo tutaj typowa rzecz. Tu możecie zobaczyć tornado, karego kucyka, który wygląda jak koń, ale jest dużo, dużo mniejszy. No i naszą krówkę, naszą gwiazdę, która miała być w ciąży, ale chyba nie jest. Ona też bardzo lubi się wylegiwać. Łaciata nasza krowa mu. No i kogut, oczywiście kogut jej towarzyszy codziennie. Dobra, chodźcie do stajni. Stajnia ma dwadzieścia boksów. Pokażę Wam pierwszego konia. To jest Turron, czyli po polsku hałwa. Jeden z trzech koni albino, które są z linii mojego ulubionego konia Zafiro. Już się uśmiecha.
Te moje albinoski. Albinoski to są, to jest taka potoczna nazwa. One tak naprawdę powinny się nazywać perlino, ale my tutaj nazywamy je tak potocznie. One są zupełnie inne, bo są bardzo wesołe i takie w typie maskoty. To jest Moet, izabelowaty ogier. Chodź dalej, pokażę Ci Ambara. <laughs> Ambar też jest bratem Zafiro. Także jest Hałwa, Ambar. Mm, też bardzo lubi się uśmiechać. Tylko nie charakteryzują się tym, że są bardziej jak maskoty, bardziej psie niż końskie. Uwielbiają dawać buziaczki, zawsze za tobą patrzą, są bardzo sympatyczne, bardzo towarzyskie i lubią moje pieski. To jest taka więź pomiędzy człowiekiem a koniem i człowiekiem a psem. I pomimo tego, że one się akceptują, to nie rozumieją się za bardzo, więc my ludzie jesteśmy łącznikiem pomiędzy tymi dwoma światami. Psy bardzo mi pomagają. Na co dzień są nieodzowną częścią stajni i pracy, którą wykonuję. Widzicie, jak są bardzo ładnie wychowane chłopaki? Że pomimo, że są ogierami, to przez to, że od małego są wychowywane u nas w stajni, to same nie wychodzą. Tak jak mówiłam, w sumie jest dwadzieścia boksów, ale tylko sześć jest zajętych przez ogiery. To jest Zafiro, nasza gwiazda. Najbardziej ekspresyjny, najśmieszniejszy. On uwielbia kontakt z człowiekiem i właśnie przez niego kupiłam dwóch braci. Przez to, jak wyjątkowy jest. Widzicie, nie wychodzi sam. No oczywiście lubi się upaprać, jak mała dzidzia i trzeba sprzątać, czyścić gile z nosa. Niekoniecznie to docenia, ale to tak jak z dziećmi. No już bez gila, proszę, buziaczka. No musicie przyznać, że jest uroczy. Zafiro bardzo lubi różne sztuczki. O nie, zapomniałam słodycza. Czekajcie, musi być cuks. Bez smakołyka nie będzie sztuczek. Teraz uczymy się nowej sztuczki. Chcemy, żeby... Widzicie, mam tutaj smakołyki od Nuby. Bardzo lubimy smakołyki. I uczymy się takiej sztuczki, żeby lizał rękę, żeby z tego lizania ręki, takiego śmiesznego wyciągania języka, potem pokazywał język. To jedna z kolejnych sztuczek, nad którymi pracujemy. No, przełykaj i pokazuj sztuczkę. O.
Daję mu cukierka, jak wyciągnie język. I tak powolutku, codziennie po troszkę. <laughs> Trzeba uważać, żeby nie dostać się z główki. Co my tu jeszcze mamy? Mamy princa, naszego księcia, najpiękniejszego. No ale musicie wybaczyć, teraz on akurat ma siestę, więc nie będziemy mu przeszkadzać. No tak se leży książę. No dobra, myślelibyście, że to już wszystko i najważniejsze osoby zostały zaprezentowane. Ale nie. Oto on, proszę Państwa, król. Ciucia chyba wszyscy znają. O, zobaczcie, już ma uszy położone. Ostrzegawczo, psy bardzo zainteresowane są, ale wiedzą, że nie wolno wchodzić. Trzeba respektować króla. Taki brudny koń. Trzeba delikatnie się z nim obchodzić, bo nie znasz dnia ani godziny, jak cię użre. Proszę Państwa, to jest, proszę bardzo, cały kopytko. Popisowy numer ciucia. O, wychodzi. O, on jest u siebie. Hm. Pokazuję, że mam cuksa. Bez cuksa nie będzie współpracy w żadnym wypadku. Ale te słodkie, krótkie nóżki. Tak. Pewność siebie. Stoicki spokój. Proszę bardzo. No dobra. Ciuciu tak naprawdę jest mniejszy od moich psów, także trzeba uważać, żeby się nie zagubił, a jednocześnie trzeba na niego uważać, żeby czasem nie uciekł, bo jak tylko się wydostanie z boksu, to zaczyna no, się popisywać przed innymi końmi, może im zrobić krzywdę. Nie chcielibyśmy tego. <laughs> Ciuciu do środka dawaj. No dobra. Jak widzieliście już wszystkie łogiery. No, zapomniałam powiedzieć, tam jest jeszcze myjka na końcu. Tu mamy takie sprzęty dnia codziennego. Przechodzimy do części patio. W Hiszpanii to jest typowe, że na środku domu jest patio, czyli taka część bez dachu, ale gdzie ma się rośliny, gdzie można przebywać. Tu jest ciepło, bo w Hiszpanii jest bardzo ciepło przez większą część roku. I tak to wygląda. Tu jest jeden dom, Tutaj chodźcie, pokażę Wam halę. Niedawno pomalowaliśmy ścianę. <laughs> Ścianę, ściany. No i tak. Żyrandole z Pałacu Taranko, to taki pałac Sanlúcar, żeby dodać takiego trochę caché, jak my to mówimy w Hiszpanii, takiego wyglądu glamour, który jest bliski mojemu sercu. No i dobrze, krzesełeczko do wsiadania. Proszę bardzo. Chowamy plastiki i zapraszamy do winiarni, gdzie są bardzo stare beczki. No, jeszcze nie próbowałam tego wina, ale nie znasz dnia ani godziny, jak zrobimy tutaj dobrą imprezkę. Po drugiej stronie winiarni znajduje się hmm, tu jakieś fanty, które zgubiły konie. Po drugiej stronie znajduje się siodlarnia. Chodźcie, pokażę Wam, gdzie mieszkam ja. Oczywiście palmy. My w Polsce nie mamy za dużo palm, to w takim razie ja tutaj postanowiłam, że ich musi być trochę. To moja wieża, tutaj mieszkam ja. I tak, chcecie zobaczyć coś fajnego? Dobra. Biorę mój rekwizyt i zrobię Wam niespodziankę. Czekaj. Przedszkole na wolności. Nasza rodzina się niedawno powiększyła i tak zostały dwa czekoladowe pieski owczarków niemieckich. Często pytacie, jaka to jest rasa. To są owczarki niemieckie, linia użytkowa. Także to są takie psy do pracy, które są wolne od dysplazji, bardzo chętne do pracy, bardzo silne i wytrzymałe, które służą nam tutaj do pracy dnia codziennego. Ten brązowy, ciemny piesek to Brownie, ten po lewej czekoladowy jak mój Kinder. No i to, to nasza rodzina. <laughs> Już jest taki ciężki. Dzięki, że byliście z nami. Dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało. Pozdrawiam serdecznie. Hej!